Gryfon z unikalnym numerem, ale to nie o tym będzie odcinek. Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, bardzo gorąco, a dzisiaj zajmiemy się głównie dwoma czołgami, jakimi są sus niszczycielami czołgów, jakimi są S U sto trzydzieści P M i S H P T K T V P Setunia, czyli mamy radzieckiego niszczyciela czołgów, mamy czeskiego niszczyciela czołgów, które się zasadniczo od siebie różnią i to pod wieloma względami. Tutaj mamy większą alfę, tam mamy lepsze hajki i tak dalej, i tak dalej. Tutaj strzelamy co cztery sekundy, tam co ileś dziesięć, jedenaście i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie wiecie, wiecie o co mi chodzi. Te dwa czołgi, które są w tej samej klasie, zasadniczo różne od siebie i tak samo dobre. Jednak czy któregoś ja personalnie bym wolał do takiej długiej farmy kredek? Powiedzmy, że przychodzi choinka i mam do wyboru jednego albo drugiego. No to powiem wam na samym starcie, wybrałbym S U. A dlaczego, to opowiem wam dalej w tym materiale, więc jeżeli się zastanawiacie, jak się tym czołgiem gra, czy to będzie dobry czołg dla ciebie, obejrzyjcie sobie ten materiał, na pewno wam pomoże. Dodatkowo jeszcze sto dwanaście wyceniona, przynajmniej dla mnie, nie wiem czy wy też ją macie, napiszcie w komentarzu, ale ją nagrałem za sto sześćdziesiąt osiem złotych. No X D. Do materiału lecimy, popatrzcie, jak się tym gra, mam nadzieję, że pomogę. Zapraszam. No to lecimy. Tym razem zagramy sobie na zwykłych modułach. Słuchajcie, S U jest yy, wbrew pozorom niezbyt skomplikowanym czołgiem. Wiemy na samym starcie, że mamy mało pancerza, mamy świetny kamuflaż, mamy bardzo fajną alfę. Więc liczymy się z tym, że jeżeli ktoś będzie strzelał do nas z hajków, to nie będziemy tych hajków odbijać tak jak V K jeden zero zero jeden P. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy tedeczkiem, który ma siedzieć, snajpić i grać sobie w takiej bezpiecznej strefie, tak to nazwijmy, druga, trzecia linia, chociaż czasami i tak jak w przypadku Skorpiona, taki tutaj można zagrać na tak zwane heady, czyli jechać na pierwszą linię i się tam tłuc na bliskim kontakcie, tylko uważam, że Skorpion jest do tego lepszy, dlatego że ma w pełni obrotową wieżę i no jest ta wieża troszeczkę inaczej wsadzona, tutaj mamy większe problemy. A ja sobie podjadę i od razu strzelę bombę. Strzelamy po pięćset dwadzieścia, bardzo wysoka alfa, dwieście czterdzieści trzy pen na podstawie, nie jest to nic fajnego, uważam jak na niszczyciela czołgów, ale mamy trzysta dwadzieścia penki na hitach. I tak jak widzieliście, pięćset dwadzieścia alfy, no ja strzelam po czterysta czterdzieści, czyli tutaj nie pobłogosławiło mnie niestety. Nie będę wam nawet pokazywał, ile S U zarabia, bo ona zarabia dobrze. Już to wcześniej wam pokazywałem, ten czołg potrafi zarabiać fajne kredyty, dlatego nie musicie się martwić o to, czy to faktycznie będzie wam em, dodawać właśnie kredek do konta, bo będą fajnie, fajnie wpadać. Dlaczego? Dlatego, że Ja nic nie muszę mówić. Wszystkie te deki, które mają wysoką alfę, świetnie zarabiają. Wyjątkiem jest troszeczkę S H P T K, ale to się dowiecie o nim zaraz, za moment. E, dlatego, że S H P T K musicie, mm, musicie, musicie bazować na tych haeczkach, które są głównym źródłem waszych uszkodzeń, no bo do tego dojdziemy za moment. Na razie skupmy się na S U. Świetne kamo, wysoka alfa, e, duże bomby na strzał, nic tylko się cieszyć. No ja się zastanawiam, czy ja chcę tutaj grać. Czy ja powinienem podjechać bliżej, czy może nie powinienem podjechać bliżej. Jeżeli gracie S U, to chcecie za wszelką cenę wykorzystywać tutaj potencjał kamuflażu, jaki u was jest. Czyli jesteśmy takim snajpersznycem i musimy grać właśnie za krzaczkami. Jeżeli nie lubicie takiego gameplayu, no to zawsze jest X M, Turtle, T S pięć i tak dalej. To są czołgi, które jadą na heady. No tutaj trzeba sobie troszeczkę podsnajpić. No działo nie jest tak celne jak na Skorpionie, umówmy się, tutaj mamy inny klimat, a ja widzę, co moją, moje ziomeczki tutaj robią. To wiecie co? Jadę stąd. Nie chcę mieć tutaj nic. Nie chcę się tutaj zasiedzieć, bo jak się zasiedzę, moje ziomki sobie zrotują, uciekną, no to ja będę mieć totalną lipę. I tak i tak widzę, że chyba raczej tego nie wygramy, bo moja drużynka się posypała gdzie się tylko dało. Nie mamy kontroli ani nad tym, nie mamy kontroli nad jeden dwa, więc tak jak widzicie, wygląda to po prostu bardzo źle. On będzie się chciał wychylić po tego zioma na bank, na tysiąc procent. Tak jak widzicie, zauważyłem, że Typik sześćdziesiąt trzy będzie chciał grać na Iron Arniego, więc ja z tego skorzystałem. Czy dostanę blinda, czy nie, zupełnie nieistotne. Chociaż chciałbym wyciągnąć więcej z tej gry. Mam takie wrażenie, że można by było gdzieś tam trochę więcej tego dymka sobie jeszcze porobić. Na razie mamy dwa tysiące sto, czyli to już nie jest zły wynik jak na ósemki, ale nie jest też genialny. Wiadomo, że chodzi nam o maksymalizowanie kredek. Im więcej damage'u, im więcej uszkodzeń zrobimy, tym więcej jesteśmy w stanie sfarmić właśnie kredytów, co jest oczywiście na plus. No i wygrana, wygrana, wygrane bitwy definitywnie pozwalają wam na zwiększanie potencjału tutaj do tego, żeby sobie kupić jakiś czołg, bo macie wtedy więcej hajsu. Prosta sprawa, no bez przesady. Po co ja to tłumaczę? Ja nie wiem, sam nie wiem. Przecież w wota nie grają nowi ludzie. <laughs> Tylko, tylko ludzie, którzy w wota grają po dwanaście lat mniej, plus minus. Ale możecie napisać w komentarzu właściwie, ile gracie w wota, bo to jest ciekawe. Ja czasami mam przeróżne odpowiedzi na Twitchu. Różni ludzie grają, a ja mam trzy tysiące sto dymka. No i H P mi się kończy. Nie chciałem w tego zioma strzelać, nie chciałem w niego strzelać, no ale już cokolwiek trzeba wynieść z tej bitwy, bo się skończyła i tak jak widzicie, S U potrafi mieć kapryśne działo. To nie jest działo idealne, ale jak dacie taką pechę w Skorpiona na blindzie, to na pewno poczuje.
Postaram się nie strzelać z golda. A tutaj by weszło z golda, chłopaki, tutaj by weszło z goldzika. No cóż, trzy tysiące dwieście zrobione plus blindzik. Zobaczymy, ile tego usz-, tych uszkodzeń udało nam się wkleić. A huch, chyba zdążyłem, chyba zaliczy, co? <laughs> Dobra, sprawdźmy te kredyty, sprawdźmy te kredyty, no. Okej. trzy tysiące siedemset sześćdziesiąt cztery uszkodzeń. Ja właśnie lubię takie czołgi, które mają taką alfę. Uważam, że ten czołg się nadaje do grania solo, do grania w plutonie. Jest bardzo dobrą premką. Często ludzie wybierają S U zamiast Skorpiona, bo coś im w Skorpionie nie pasuje, na przykład brak kamuflażu. I tutaj mamy tego kamo bez cichego układu, zobaczcie, czterdzieści jeden punktów. A jak dacie sobie różowy, no to to, o człowieku, jesteś totalnym ninją. Udało mi się zrobić najlepszy wynik. Zrobiłem na przegranej, przypominam, minus dwadzieścia tysięcy, czyli miałbym sto dwadzieścia tysięcy tutaj kredek wbite, czyli nie jest źle. To naprawdę dobrze zarabia, więc nie musicie mieć żadnych oporów względem S U do tego, czy będzie farmić kredki, bo będzie farmić jak szalona. Na frontline, na randomie, polecam. Ale pamiętajcie, z głową róbcie zakupy, bo to też trzeba, wiecie, pilnować swojego portfela. Następny. Ram pam pam pam. Było S U, będzie S H P T K. Czy S H P T K jest dobrym czołgiem, jednym z najlepszych niszczycieli? Czy farmi tak samo dobrze, to już zależy od was. Bo na S H P T K mamy troszeczkę inny system. O co mi dokładnie chodzi? No tutaj, moi drodzy, strzelamy sobie z alfą dwieście pięćdziesiąt, ale te dwieście pięćdziesiąt alfa i dwieście siedemdziesiąt peny też ma fajny, e, tutaj D P M, bo, e, słuchajcie, cztery sekundy siedemnaście ze zwykłym dosyłaczem i dyrektywką to jest całkiem spoko i całkiem przyjemnie. Nie można na to absolutnie narzekać. Głównym, e, głównym, em, tutaj motywem, dzięki któremu będziecie farmić, to są te H E ki. sto peny, czterysta dwadzieścia na bombie co cztery sekundy. Musicie z tego korzystać. Jeżeli nie będziecie z tego korzystać, to nie będziecie farmić uszkodzeń na S H P T K. Koniec i kropka. Nie każdemu się to podoba i nie każdy lubi, więc od razu uczulam, że tutaj mamy troszeczkę inne granie. Musimy sobie dopasować. Intuicja będzie cholernie ważna na tym czołgu. Jeszcze ważniejsza niż na S U. Uważam, że oba te czołgi powinny być grane z intuicją, a nie wiem, co on robi. Nie mam zielonego pojęcia, o co tutaj chodzi. Dlaczego on tak gra? Przecież to nie ma sensu. No to cyk, pesteczka i się cofamy. S H P T K często możecie zagrać gdzieś tam nawet na pierwszej linii, na jakieś, nie wiem, siódemki, na niektóre ósemki, no na dziesiąte tiery, chateczki. Raczej bym się, moi drodzy, nie porywał, bo was po prostu zdejmą na dwa strzały. Ten czołg, tak jak S U, e, nie ma jakiegoś dobrego pancerza, w ogóle nie ma pancerza, tak bym to nazwał. Chociaż na pewno łatwiej tutaj jest przeżyć, e, jakąś hajekową zagładę, którą wam ktoś zaserwuje, niż na właśnie jego poprzedniku. Okej. Czy ja tutaj mam dostęp do jakiegoś dymka? No to, to co on robi, to jest strasznie irytujące.
Umówmy się, ale czasami tak się zdarzy w grze, że nie będziemy mieć dostępu do dymka. Przez krótszą chwilę. Widzę, widzę tego proga. Byłem bardzo, bardzo się połasiłem. Bardzo się połasiłem na ten strzał w su. Nie podoba mi się tutaj granie coraz bardziej, słuchajcie. Nie podoba mi się to nic a nic. Ja stąd jadę. Nie będę tutaj kusił losu, tak jak widzicie mam wypchniętą drużynę. Znowu mam jakiś teamek farmersko-plażowy, gdzie ziomeczki sobie po tej plaży śmigają, a ja wiem, że tutaj każde wychylenie będzie właśnie kończyło się tak jak tego lighta. Czyli uciekamy, próbujemy zająć sensowną pozycję i coś podsnajpić, no bo inaczej dymka nie zrobimy. Przełączamy się na hity, widząc takiego zioma, niestety był dobrze skontowany, więc też z tym nic nie zrobię. Podjechałbym sobie tutaj, powalę sobie drzewko i może za tego drzewka jeszcze uda mi się zrobić jakiś wynik. Zobaczcie, no muszę kombinować w tej grze, tak? To nie jest gra, gra typu autoplay. Często na tym czołgu macie takie gry, gdzie trzymacie lewy przycisk myszy i wszystko wygląda ładnie, pięknie, a tutaj w tej rundzie tak właśnie nie jest. Totalne przeciwieństwo tego, co by się chciało e, zagrać na takim czołgu jak ten, żeby wam pokazać jego maksymalne e, możliwości i potencjał, ale mam też inne gry na S H P T K na YouTube, więc jak chcecie zobaczyć, jak ten czołg sieka, gdy ma ku temu sposobność, to e, i możliwości, to śmiało. Wiem, że tam jest S U, okej. Widzę tam A M X-a, czy powinienem podjechać? No ten L C jeden mnie bardzo, bardzo kontruje, więc nie chciałbym tego robić. I znowuż, obieramy sobie cel, który nie jest opancerzony. Dwa strzały, cztery sekundy minęły, a light, widzowie, dziewiątego tieru H P już nie ma. Czyli bardzo inteligentne o, dobieranie sobie właśnie do tego, czego strzelamy z haeków, będzie nam dawało fajne uszkodzenie, jak i fajne wyniki. Nie wiem, czy ja chcę w ogóle w tym miejscu grać. Zobaczcie, jak oni tutaj zdobyli presję tutaj i zrobili presję mapy i zdobyli tę część mapy. Nie podoba mi się to. Nie jestem wielkim fanem. Więc co zrobię? Prawdopodobnie podjadę sobie tutaj i będę kontrolował tego Szarfutura. Czy to jest dobra opcja? Ciężko powiedzieć, bo nie widziałem jego punktu wytrzymałości, więc lecę, pędzę. Ile mam tylko sił w nogach. Granie tutaj wysoko to jest dla mnie... To, to wyparuję do garażu po prostu, tak? Chłopy mają przestrzał stąd, stąd i tak dalej, i tak dalej. Nie ma sensu ryzykować. Szarfutur już tam wjechał. No to niedobrze. Powinienem się cofnąć na ten moment. Puszowanie tego nie ma najmniejszego sensu. Ale spróbujemy może jakoś tego czarka dziabnąć? Myślicie, że jest sens? Myślicie, że dam radę? Fajnie byłoby go wyjąć, nie? Dwa, trzy haeczki, jak się tylko uda i chłop już jest w garażu. Tylko no, jeżeli do mnie przyjedzie, to mam lipę, słuchajcie. To mam turbo lipę, nie będzie dobrze. Ale jak tak będzie? Chciałem powiedzieć, ale jak tak będzie stał, to świetnie dla mnie. Okej.
Kolejna pestunia wchodzi. Tutaj w Samuel już się nie udało strzelić tego hajka. Pamiętajcie, tu jest sto penki. Moi drodzy, tu jest sto penki. Więc to też nie jest pena, nie wiadomo jaka. To chyba dostał. Wiem, że on zaraz po mnie przyjedzie. I teraz się zastanawiam, czy strzelać do niego z apeków, czy z haeków. Ja bym już tutaj się przełączył na apeki. Nie jestem wielkim fanem strzelania. Nie jestem wielkim fanem strzelania z tego czołgu właśnie full H E. A to głównie dlatego, moi drodzy, że ta maszyna, jaką jest Char Futur, potrafi odbić momentami najdziwniejsze pechy świata. Nie wiem czemu tak Char Futur odbija te haksy, ale odbija. No i widzicie, na apeczkach, na tym D P M-ie, jak lubicie kombinować, jak lubicie się pobawić, to też fajnie będzie wam szło. Ja nie wystrzeliłem jeszcze ani jednego pocisku goldowego, a mam już cztery, trzy tysiące H P. Mam trzy tysiące H P, damage'a, damage, uszkodzeń mam cztery tysiące. cztery tysiące uszkodzeń, a żadnego pocisku gold chyba nie wystrzeliłem. No może jeden, jeden, przepraszam, w K W dwa. Faktycznie, no dobra, ale to, to nie przebiłem, to się nie liczy, nie? <laughs> Ehm, Czy na bliskim kontakcie chcę zagrać Samuą? Ona ma magazynek, to jest głupie. Myślałem, że on się tutaj utrzyma, niestety się nie utrzymał. Więc co ja powinienem zrobić w... teraz? Powinienem stąd odjechać. Powinienem stąd odjechać, zająć sobie to, sprawdzić, czy Rambo mi tutaj nie dojeżdża gdzieś na plecy i załatować sobie definitywnie hity. hity. Wiem, że mam dwieście siedemdziesiąt uszkodzeń, ale chcę to jakoś podejść do tematu bezpiecznie. Chcę tutaj w miarę, w miarę bezpiecznie podejść do tego rozdania, bo tę gierkę jeszcze może, może się uda wygrać, więc tutaj każda pecha się liczy. Jechać na Rambo, od dołu, zaskoczyć go, może z haekami. Elsiven daje mu trzy pestki, bardzo dobrze, więc jedziemy. I widzicie, każdym z tych czołgów będziecie się dobrze bawić. Takie jest moje zdanie. Każdy z tych czołgów daje sobie radę. Czy to S U, czy to właśnie S H P T K, to są maszynki przyjemne. To są maszynki dobre w swojej klasie. To nie jest bubel. No, Wargaming lubi dużo gówna wrzucać do sklepu, a potem ludzie to kupują i mówią, e, kupiłem sobie czołg, on jest słaby. No, bywa. Bywa. Dlatego oglądajcie starego. Stary wam będzie mówić, co jest dobre, co jest słabe, czego nie powinniście brać na pewno i dlaczego. Okej, udało się tutaj Elsivenowi, jak i, i temu Waflowi e, ugrać w gierkę na Rambo. Co mnie cieszy, chociaż chciałem mi pomóc, bo Elsiven za to przyjął jedną chyba pestkę. Ten nie podjadę, prawda? No nie. Boję się, że tutaj ktoś może być. Nie wiem, czy ja w ogóle jestem w stanie podjechać do tego drzewka. Progetta już nie ma. Nie wiem, gdzie jest ten light. Ale gierka nam się trafiła, słuchajcie, na nagrywce osiem minut, cholera jasna. Na ten moment.
Zaryzykować czy nie zaryzykować? Hmm. To i tak chyba by nie weszło, prawda? Okej, nie dostałem spota. Co jest mega ważne? Jechać po niego? Nie jechać po niego? Ładujemy golda. Słuchajcie, ładujemy golda na taką pechę. Niby po wieży. Ej, a on dostał spota od kogo? Od Somuły? Możliwe, że dostał spota od Somuły. Ja tutaj muszę balansować, żeby nie dostać spota od tego A M X-a, który by podjeżdżał. I się zastanawiam, co mogę zrobić w tej rundzie. Najfajniej byłoby przyjechać na drugą stronę. Traczek. Łapanie ludzi na traczku tym czołgiem też jest możliwe. I też jest dobre, i też działa. O to się martwić nie musicie. Jak złapiecie kogoś na traku, bez względu na to, czy ma y, H P, czy nie, jak wam się uda, to będziecie farmić i farmić i farmić i farmić i farmić. Oczywiście. Nie tak skutecznie, jakby ktoś nie miał perków i tak dalej w niektórych sytuacjach, ale się da. Trochę zachłanne to było. Z mojej strony. Trochę za bardzo. Trochę za bardzo. Myślałem, że mnie nie spotnie, schrzaniłem, to przepraszam. Przepraszam, nie powinienem tego strzelać, ale byłem tak zachłanny, że mu to dam bez spota. A to A M X mnie spotnął, nie Somuła. Takie mam wrażenie, bo A M X był tutaj. Ładnie zrotował. Kurczę. No niestety, nie wiedziałem, nie wiedziałem za bardzo, że A M X tutaj to zrotował. Myślałem, że dostanie jakiegoś spota na przyjeździe, a tutaj jest obniżony teren. Nic się nie stało. cztery tysiące czterdzieści siedem zrobione. Uważam, że jest nieźle. Takie mam wrażenie, ta, to musiał być A M X chyba. Albo Somuła, nieważne, nieistotne. Zobaczmy, ile zarobiliśmy. Za przegraną grę podkreślam. cztery tysiące trzysta uszkodzeń zostało zrobione, więc spoko. Jest jeszcze lajcik jeden, który zobaczycie. Czy ja miałem problemy w tej grze? No nie, no tutaj też sto tysięcy zarobione, sto dwadzieścia bym zarobił, gdyby nie to. Dajcie znać, co o tym myślicie. Ja uważam, że to oba czołgi S U sto trzydzieści P M i S H P T K są świetne w swojej klasie, a jeszcze wam coś pokażę, więc zostańcie ze mną. Panowie i panie, jakimś dziwnym trafem Wargaming postanowiło przemycić sto dwanaście. Dlaczego? Nie wiem, bo ten czołg to już pamięta tak stare czasy World of Tanks, że ola Boga. Więc się nadaje na dzisiejsze realia World of Tanks. Pancerz tego czołgu jest naprawdę na ósme, na ósme tiery bardzo, bardzo dobry. E, słuchajcie, mam takie wrażenie, <laughs> że on nie domaga pod każdym innym względem. Jako czołg ciężki. Platforma, oprócz tego, że ma pancerz, jest taka bardzo męcząca, z opuszczaniem są problemy, mamy te cyple na wieży. W takich pozycjach jak tutaj ciężko będzie cokolwiek ugrać, więc czołg kolekcjonerski na pewno. Z tego co pamiętam, ma też przecież preferencyjny matchmaking, więc być może dla niektórych to jest bardzo ważny czynnik, żeby sobie taką maszynkę wziąć, ale ja bym wolał personalnie pograć czymś innym.
Wolałbym pograć czymś innym, jednak chcę wam pokazać, jak to działa w dzisiejszych czasach. Dobra, sajdzik jest zrobiony, ekstra, super. Mało peny, dwieście pięćdziesiąt, prawda? Znaczy mało, jest to spoko pena, tylko te hity. Gdyby to były apeki albo A P C R-y, to bym powiedział, wow, ale zarąbiście, wow, ale super. A tak, wychylamy się na gościa, dajemy mu jedną tubę. Przedni pancerz super, górna płyta, dolna płyta, dinga w ciul. Czasami sam się jestem w stanie się zaskoczyć tym, ile ten czołg potrafi odbić. Problem będzie polegał w mo-, na tym w momencie, kiedy ziomeczki zaczną do was mierzyć po włazach, a te włazy są pokaźnych, pokaźnych rozmiarów, więc na to, moi drodzy, też musicie, e, zwrócić uwagę, żeby was ktoś kiedyś nie zaskoczył takim graniem. Czy ten czołg dobrze zarabia? W porównaniu do S U, w porównaniu do, mm, w porównaniu do S H P T K zarabia, gówno zarabia. Dlatego, że musicie tutaj spamować hitami. Patrzcie na tego Contradictiusa. On jest, y, nawet pod kątem, gdy miał górną płytę, on jest dla mnie hardkorowo ciężką maszyną do przebicia, nawet jeżeli chodzi o dolną płytę. I widzicie to? Podjechałem delikatnie i już dostałem bombę po włazie. I już tutaj ktoś się na mną, nade mną pastwi, widząc tylko te dwa duże piksele, które mam na łbie. Oni uciekają, więc ja muszę jechać. Nie wiem w ogóle, czy ich złapię. Tutaj jednego ziomeczka złapię, ok. Strzelę do niego, cofnę się trochę i znowuż na jakiegoś sajdzika. Fajnie ten Contradiction spróbuje balansować i chować się za, za proga, ale to mu się na dużo nie zda. E, działo moim zdaniem irytujące momentami. Zobaczcie, jak ja tutaj gram zestaw. Ja tutaj nie gram turbo, ja tutaj nie gram H P. A i tak, i tak pozostawia wiele, dosłownie wiele do życzenia. Nie chcę tutaj grać, trzeba się cofnąć, trzeba jakoś zareagować na to, co się dzieje na mapie, bo są problemy. Czy to jest dobry czołg do robienia misji na odbijanie? I tak i nie, bo jak traficie na bocika, który nie będzie strzelał do was po włazach, tylko próbował dać wam peski gdzieś po boku albo po górnej płycie, to sądzę, że będziecie odbijać wszystkie możliwe pechy. Ale jak traficie na kogoś, kto wie, czym są włazy, no to już zaczną się po prostu problemy. A ja z automatu granie na te dwa T D ki nie jest dobrym rozwiązaniem. Ten czołg ma armor, ale nie na tyle dobry, żeby sobie takiego skorpiona każdą pestką czy innego T D K ośmiotierowego podbijać. Więc yy, postaram się przejechać tędy. Postaram się zrobić presję gdzieś tam na linii jeden dwa od samego dołu, oby się udało, bo jest ku temu akurat dobry scenariusz, żeby sobie właśnie taką mapkę, przynajmniej tę część mapy przejąć. Bo zagrożeniem dla mnie będzie cholernym T S pięć. Zobaczcie na tę T S pięć, ona z tych hitów będzie mogła mnie nieźle penować. E, czy dosłownie wszędzie? Zobaczymy, trzysta penki ma, więc robię, e, sprawdzam. Okej, tu jest Skorpion, tu jest to, więc ja, ja ogólnie w sensie fajnie, że to jest, ale to, to wprowadzanie tego za pieniądze moim zdaniem to głupie.
Nie powinni? Raczej za złoto powinni takie stare maszynki dawać, tym bardziej, że nad nimi jakoś pieczołowicie nie pracują, żeby przywrócić je do życia. No dlaczego? No dlatego, że te wszystkie czołgi nowe, które wychodzą, no to muszą być jakoś tam dobre, lepsze lub bardzo zbliżone do większości. Ja rozumiem, że są takie wyjątki, tak, jak S U, jak Skorpion i tak dalej, i tak dalej. No Buras to już jest w ogóle fenomen. Mm, ale no takich czołgów jakoś za dużo nie ma z tej starej mety. Starej to jeszcze nawet starsza. Mówię tutaj o, o mecie przed S U, przed Skorpionem. Chociaż Skorpion wyszedł kiedy? dziesięć lat temu? To to jest też fenomen, fe-, fenomen na, na, na miarę tutaj World of Tanks, że taka jedna premka, która jest tyle lat w grze, się była w stanie utrzymać i ciągle uważam jest jedną z najlepszych w gierce. A co on robi? Aha. No to prezent, słuchajcie. Czasami kogoś wyrzuci. On się zablokował, czy on po prostu poszedł A F K? Mi się wydaje, że poszedł A F K. trzy tysiące uszkodzeń jest. Czy jestem zadowolony, że tym gram? Nie. Czy chciałbym tym grać frontline'a i randomy w Plutonie? Nie. Nie, nie wiem, może ja jestem jakoś zrażony do tego czołgu, słuchajcie. Może to nie jest w stu procentach obiektywna, mm, obiektywna opinia, no chociaż która jest w sumie. Yy, na dobrą sprawę, mm, grać tym gram. Czyli jakby mnie rzuciło na tiery wyższe, bawiłbym się równie dobrze albo gorzej? No pewnie tak, chociaż nie bawię się świetnie. Staram się wam mówić o moich odczuciach, żebyście nie tracili hajsu. Niepotrzebnie, chyba że jesteście kolekcjonerem, szukacie czegoś, co ma matchmaking inny, no to wtedy może, nie wiem. Dla mnie powinien ten czołg być po prostu za złoto do kupienia i byłoby przyjemnie. Za złotko dają, cyk, wchodzisz i jedziesz. Tak o, za cenę sto siedemdziesiąt złotych macie dużo więcej lepszych czołgów do wzięcia. A ja chyba się waliłem. Więc kup-, jeżeli już chcecie coś kupić, to kupujcie mądrze. To jest moja mm, opinia na ten temat. trzy tysiące trzysta jest. Tutaj jeszcze może się uda w takiego S H P T K wkleić pechę. No i super, że się udało. Ej, słuchajcie, mam dziewięćset spota. Dajcie znać, co myślicie o takich czołgach jak sto dwanaście, jakieś A M X-y, C D C, wiecie. Takie czołgi, e, bardzo, bardzo stare. Czy według was one mają sens jeszcze w tej grze, czy nie mają sensu? Czy w ogóle, w ogóle powinno je się pompować do sklepu? Napiszcie w komentarzu, ja jestem ciekaw, jak wy do tego podchodzicie. Ty, ale zrobiłem tym najlepszy wynik. <laughs> Co jest śmieszne, ale uwierzcie mi, nie każda gra będzie tak wyglądać. To była bardzo długa runda, e, więc to możecie po prostu zignorować. Tym bardziej, że jeszcze udało mi się chociaż wygrać jedną grę na tej nagrywce, bo inaczej byłoby e, smutno. A z ciekawości zobaczcie, ile zarobiłem. Tamte dwadzieścia tysięcy sobie dodamy, odejmiemy, zrobiliśmy masterkę, super, masterka wpadła. Już, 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 już. I sto pięćdziesiąt sześć tysięcy. Tylko pamiętajcie, że to jest wygrana. Więc tutaj troszeczkę inny psikus, jeszcze nagrodę dostaliśmy, tak, więc tutaj to naciągane. Ale tak to wygląda. A, bo bym zapomniał. Jest jeszcze jedna maszyna, widzowie, e, której nagrywać po prostu nie będę, bo uważam, że Havoc, po, dla mnie personalnie granie nim nie ma sensu. To jest czołg, który ma hajki, bardzo fajne, bardzo przyjemne, ale jako czołg lekki jest wielkości stodoły, więc nie uważam, że to byłaby dla was dobra opcja. Jeżeli chcecie, kupcie sobie po prostu Elcivena, który jest w sklepie pre za goldzika, wchodźcie sobie w badania, wybieracie francuskie drzewko, a on jest we francuskim drzewku. Koniec i kropka, najlepszy light, jeden z najlepszych w ogóle w grze. Za złoto nie musicie wydawać pieniędzy, jeżeli macie jakieś fundusze odłożone. Ja wam dziękuję za dzisiaj, życzę wam dużo zdrowia i do następnego.